Dzień dobry. Ściągamy okulary. Dzisiaj golenie. Golenie maszynką. Tydę. Stando. Stando Razor od Stanisława. Słuchajcie, maszynka nazywa się Jaga. Baba Jaga. Matowa. W granicach 100 gram. Gap 1,2. Słuchajcie, na połówki żyletek zwykłych. Długość rączki około 90 z dziurką, czyli stojaczek gdzieś tu jest, nie ma. Ale nie o stojaczku, tylko o maszynce. Pierwsze golenie, zarost dwudniowy. Zarost dwudniowy, słuchajcie, po maszynce Pro V2. Ten, który filmik dosłownie przed chwilką się pewnie pokazał. Nie miałem czasu tego jakoś synchronizować, żeby to wszystko ładnie szło. Więc słuchajcie, tak, dzisiaj Jaga, zarost dwudniowy. Powiem, że dość fajnie odrasta po tym Pro, po tej Pro dwójce z otwartym grzebieniem. Wczoraj na wieczór powiem Wam, że nie było za bardzo co golić. Także skuteczność bardzo fajna. No tylko ten kolor matowy. To tak trochę złośliwie. Słuchajcie, co dalej? Okulary zdjęte. Żyletka wiadomo. Ostatnio była asterka niebieska i tutaj także taka asterka sobie wleci za chwileczkę. Mydełko. Dzięki uprzejmości panu Damianowi, czyli dzisiaj Stirling Campania. Słuchajcie, co do tego, to jest to zapach świetny, dla mnie świetny, świeży, cytrusowy, taki, ale nic w rodzaju popularnego Arko, czy też innych. Jest to, poczekajcie, bo mam ściągę, Acqua di Parma Fico di Amalfi. Także takie mydełko. Jakaś pomarańcza, cytryna, bergamotka, jaśmin z nutą piżma. To tak ze ściągi, wiecie. Świetnie pachnie, po prostu.
Świetnie pachnie. I słuchajcie, coś co w komentarzach <laughs> pod filmem czytam to, staram się odpowiadać. Było pytanie Pinaud. Pinaud. Jak to pachnie, co Ci przypomina, jak to się używa, nie wiem, pierwszy raz. Słuchajcie, też od pana Damiana spróbujemy, skosztujemy. Wkładam nos. Powiem Wam, że pachnie fajnie. Moje pierwsze skojarzenie to, słuchajcie, łódka żaglowa klasy Hornet ze sklejki, te takie komory balastowe, czy balastowe, komory słuchajcie, jak one się nazywają? Wypornościowe komory wypełnione styropianem podczas wysokiej temperatury. Ten klej plus farba i ta sklejka, taki aromat. Powiem Wam, oryginalny. Pędzelek. Pędzelek. Dzisiaj, słuchajcie, chwilkę się moczy. Miziak, Yaqi, Bruce Silver Tip 24. Więc będzie dzisiaj naturalne włosie brane pod uwagę. Kubek się już grzeje. Proszę, dymi się, albo się nie dymi, paruje. Słuchajcie, tu jest trochę wody ciepłej, ja to chcę, żeby się tu mi... Zaraz coś z tym zrobię. Będziemy przekładać mydełko. Pierwsze co, wilżymy twarz. Leci kostka szamponowa. Dzisiaj niby piątek, miał być bondek, ale nie mogę się powstrzymać od skorzystania. Trochę tego zostanie na twarzy, ale to nic. Słuchajcie, no i tak jakby pre-shave na szybkości. Znikł mój magiczny ręcznik. No znikł. Weźmiemy ten duży w takim razie.
Dobra. Kręcimy mydłem. Kręcimy mydłem. Magiczna łyżeczka. Słuchajcie, weźmiemy na bogato. A to dlatego, że nie wiem, jak się to będzie zachowywać z temperaturą. Najwyżej zostanie na następny raz. Zapach jest świetny. Wciskam to w kubeczek. Już Wam pokażę. Moment, moment, moment. O, tutaj z boku. Tu już woda podeszła. Słuchajcie, o. Tak to wygląda. Temperaturka jest. Mam nadzieję, że działa, że za mało wody tam nie wlałem. No i co? Pędzelek wstrząśnięty, zmieszany. No i próbujemy. Co się nam tu z tego stworzy? Kręcimy, kręcimy. Wody troszeczkę przechyliłem się, pobrało. Więc zaczyna nam się tutaj szampon, jakieś takie rzeczy robić. Gdzie bąbelki, bąbelki, bąbelki? Nie mogę przechylić, wam tego pokazać, bo woda się zacznie przelewać, wylewać. Więc na razie sobie tak to zostawię. Odkładamy na bok, na twarz.
No i słuchajcie, kolejne mydełko, które bardzo zareagowało w taki sam sposób jak pozostałe, czy to było Arko ostatnie, czy coś, czyli najpierw się robi taki szampon, ta temperatura, duże bąble i później jak w momencie, kiedy temperatura na twarzy tego mydełka opada, zaczyna gęstnieć, wracać do takiej konsystencji, jak jesteśmy przyzwyczajeni w momencie, kiedy wyrabiamy na twarzy albo w misce, w tygielku, ale bez podgrzewania. No tej pianie nic nie brakuje, wiecie, o co chodzi. Tu wszystkie parametry są te same, nic się nie zmienia. Ale coś z tą temperaturą jest na rzeczy, że przyjemnie na twarzy, fajnie. Ale słuchajcie, ten pierwszy efekt, kiedy się wyrabia, no to takie, widzicie, taka jest konsystencja tej piany, dużo lżejsza. Dopiero później zaczyna, ale to, no, taka moja obserwacja. Słuchajcie, rozkręcamy maszynę. Połóweczka żyletki. Z papierka wyciągam. Słuchajcie, zakładamy. Zwracamy uwagę tym przełamaniem, żeby się nam tutaj kąty wygięcia, że tak powiem, zgadzały. Nie będzie możliwości sprężynowania i innych tam rzeczy. To się będę już powtarzał. Słuchajcie, skręcamy sprzęt elegancko. No i jak to wygląda? Wygląda to tak. Wygląda to tak. Do wody i jedziemy.
No, po prostu pierwsze przejście. Pozwolicie, że tutaj nic się nie wypowiem jeszcze. Natychmiast biorę pędzel. Widzicie, z tej strony był oparty i się szampon zrobił.
Ok, drugie przejście.
I już Wam mówię. Słuchajcie, w porównaniu do Prowa dwójki, Pro dwójki jest agresywniejsza, jest skuteczniejsza. Poprawki i tak muszę zrobić, więc poprawimy.
Wystarczy. Dość. Dość, dość, dość. Płukam twarz. Maszynka z tych, która chyba jeńców nie daje, nie bierze. Smoki już tu filują. Pewnie by coś chciały. Ale tak łatwo się nie dam. Ogolony jestem dobrze, bardzo dobrze. Dość agresywnie. Może inna żyletka, nie wiem. By tutaj należało zastosować. Przyjemniejsze golenie na pewno maszynką Pro 2 z otwartym grzebieniem, w sensie z takiego całości przebiegu. Podobnie ze skutecznością było, może tu jest odrobinę lepiej i tu jakby nie dyskutuję. Ale wszystko, co na szyi miałem, teraz wiecie, kominy, szaliki, kołnierze, woda alkoholowa, bez dwóch zdań. <clears throat> Aż dusząc. Słuchajcie, robimy pauzę, smoki sikają. Jestem. Słuchajcie, reasumując, golenie dobre, skuteczne. Szyja delikatnie mówię, zgoliła co miała zgolić, więc maszynka skuteczna. Maszynka, która wie co. No trzeba po prostu uważać na nią, jak dla mnie. Ale golenie fajnie przebiegło.
Mydełko. Powiem Wam, bardzo fajnie pachnie, zapach świetny. No a Stirling sam w sobie bardzo dobry, bez zarzutów, nic się tu złego nie dzieje. Woda alkoholowa dość mocno zastrzypała, powiem Wam szczerze, nie ma tu co owijać. Zapach specyficzny. Tak jak Wam mówiłem, mi się jakieś takie lata 8, 7, 8, 8 przypominają łódki, komory wypornościowe, które tam styropianem były ładnie poukładane, wysoka temperatura. Wszystko to się gdzieś mieszało ze sobą. Natomiast zapach fajny, lekko można by było nawet powiedzieć koloński, może gdzieś tam w oddali jakaś nutka, coś a la Old Spice, ale to już nie będę fantazjował, bo to są inni od tego. W każdym razie zapach taki specyficzny, fajny, jak dla mnie. A mówię, samo golenie spokojne, agresywna raczej maszynka dla mnie. Ogolony jestem elegancko. Co więcej, słuchajcie, takich goleń Wam też życzę, żeby za każdym razem coś innego przetestować. Micha na ciepło, świetna sprawa, specyficzne wyrabianie tych mydełek naszych popularnych. Specjalnie tego Stirlinga wziąłem, żeby zobaczyć, jak on się z tymi wyższymi temperaturami będzie tutaj zachowywał. No zachowuje się jak każde mydło do tej pory, które tutaj wrzuciłem. Począwszy od Arko, skończywszy na Stirlingu, więc rozrzut cenowy mamy pełny. Zostało mi spróbować jeszcze kilka kremów. Tutaj kolega z kanału Arias, który prowadzi swój kanał o brzytwach, słuchajcie, podpowiada Haslingera spróbować. Spróbuję. Mam jeszcze Haslingera, więc na pewno go tutaj do tej ciepłej mychy przełożę. Spróbuję, zobaczę, jak to będzie. Niemniej jednak dzisiejszym punktem ciężkości, <laughs> słuchajcie, maszynka Jaga od Stando. Od Stando została mi jeszcze jedna. Ja sobie pozwolę wybrać ta, która mi najbardziej pasowała, bo jest jeszcze Pro zwykły z zamkniętym grzebieniem i pogolić się nią odrobinkę dłużej, za 2-3 golenia, zobaczyć, jak to jest. Wyrób, jak zwykle mówię, no, <clears throat> satynowy. Tu wszystko pod względem takim technicznym wykończenia bardzo, bardzo w porządku. Zastrzeżeń mieć nie można, naprawdę. Rączka fajne, trzymanie. Super sprawa, powiem Wam.
No i cóż, tyle końcowym przemówieniem, troszeczkę wybity z tropu. Opowiedziałem o wszystkim. Dziękuję Wam bardzo za komentarze, kciuki, lajki i tak dalej. Światełko do nieba. Licytujemy zestaw od Dariusza Wasilewskiego, czyli manufaktura. A i tu jest manufaktura, przepraszam, zapomniałem. Skomplikowaną, panie Darku, ma pan tą nazwę. No, mydełka DW generalnie. Tak. Licytujemy komplet, także bardzo proszę odnaleźć i jedziemy dalej z koksem. Papa, trzymajcie się. Do zobaczenia.